Ostatnio zastanawiałem się, czym jest właściwie życie. Często słyszy się od rówieśników czy losowych ludzi, że mają okropne życie. Ale czym właściwie jest życie? Jest to trudne pytanie, na które nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Dla jednych może to być granie w gry, dla innych ciężka praca na budowie, a jeszcze innych podróże. Ale dlaczego to życie jest okropne? Może rodzice się kłócą ciągle, nie idzie ci w szkole, gnębią cię, uważasz, że jesteś beznadziejny, nie umiesz znaleźć drugiej połówki, nie masz pieniędzy. Ale czy te sytuacje mogą wpłynąć na opinię życia? Dla mnie życiem jest to, że mogę wstać kiedy chcę. Mogę iść na siłownię, a nie muszę. Zjeść płatki, a może tosty. Pojechać do miasta lub pójść do lasu. Nauczyć się języka albo grać na gitarze. Życiem jest, że mogę oddychać, spojrzeć na zachód słońca, posłuchać natury w lesie, pogadać ze znajomymi. U mnie, jak i u was, też są ciężkie chwile. Toksyczni ludzie i tym podobne. Ale czy powinni wpływać i definiować, jakie jest moje życie? Czy ja chcę, żeby należeli do mojego życia? Nie mam tu na myśli, żeby te osoby usuwać z życia, ale zrobić w głowie pewną blokadę, bo w końcu wy macie swoje życie, a oni swoje. Niektórzy są jak wirusy, które trzeba blokować jak układ immunologiczny, bo wam będą szkodzić. W moim życiu było pełno osób, które źle na mnie wpływały. Wiadomo, jeśli się te osoby zna długo, to ciężko jest zerwać z nimi relacje. Ale jeżeli czujesz, że te osoby cię blokują, nie nadajecie już na tych samych falach, wasze drogi się rozdzielają, to może warto się zastanowić, czy chcemy dalej kontynuować relacje. Musimy w tym wszystkim pamiętać o sobie. W końcu to my decydujemy o naszym życiu, nikt inny. Więc podejmujmy decyzje takie, które według nas są dobre i nas rozwiną. Czy więc życie jest takie okropne? Czy może sytuacja wokół wpływa na jego definicję? A czym dla ciebie jest życie?